Ja tak kiedyś miałem, zamówiłem ziemniaki na Allegro, a przysłali mi telefon. To Aliexpress na ten gorący czas proponuje dostawę nawet w dwa dni.
Apilo to tutaj mamy moim zdaniem dosyć sporą rewolucję.
Tak, bo jak sobie zerkniemy na październik, to ten przyrost był dość konkretny, jeśli chodzi o Temu, bo prawie... No i raport pokazuje, że rywalizacja w e-commerce staje się coraz bardziej właśnie zacięta, bo platformy takie jak...
Czy wiecie, że historia kiosków Ruchu sięgająca ponad stu lat właśnie dobiegła końca? siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zamknięto ostatni kiosk sieci Ruch, a jeszcze pięć lat temu ta sieć liczyła ponad tysiąc trzysta kiosków. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było ich już tylko tysiąc, a pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego zaledwie sześćdziesiąt sześć.
No i mimo zamknięcia, ja tu dodam, około sześćdziesiąt kiosków przetrwa, ponieważ ajenci postanowili prowadzić je na własny rachunek. Jednak ta cała historia, pewnie jak część osób już może nie pamięta, ale żeby kupić coś w kiosku Ruchu, trzeba było się naprawdę nisko pokłonić. No i jeszcze z kioskiem Ruchu jest związana jedna zagadka, a mianowicie, gdzie chodziła się załatwiać pani kioskarka lub pan kioskarz?
Jest ta zagadka, Dawidzie, już rozwiązana.
Nie, to jest ściema.
No jest, specjalnie to zrobiłem.
<laughs> Dobra, ale... Głównym partnerem kanału jest agencja marketingowa dla e-commerce Cyrek Digital. Sprawdź, co może zyskać Twój e-commerce, odwiedzając stronę cyrek digital kropka com.
Wracając do naszego newsa, kioski Ruchu były no, nieodłączną częścią naszego życia i y, pewnym symbolem polskiej codzienności od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. No i niestety poprzez to, że coraz mniej ludzi czyta prasę, coraz mniej ludzi też y, potrzebuje tych artykułów, które były dostępne w kioskach, bo są one dostępne po prostu wszędzie y, i ta dostępność sklepów stała się no, zupełnie inna, chociażby takich jak Żabki. No niestety kończymy pewną epokę naszego narodu.
Umówmy się, że tu nie tylko prasa zmieniła się w wersję e-prasy, ale nawet typowe papierosy, które ludzie kupowali, stały się też e-papierosami, więc no, ta cyfryzacja spowodowała zamknięcie kiosków Ruchu. A teraz przejdźmy do kartotek policyjnych, bo znaleźliśmy taką informację, że w Łodzi funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o oszustwa na kwotę ponad osiemset tysięcy złotych. Policja nie zdradza szczegółów, ale mechanizm działania podobno był prosty, ponieważ zakładali fikcyjne konta i wykorzystywali regulamin portalu oraz programu do darmowych dostaw i zwrotów. No i dzięki temu właśnie Udało im się wygenerować ponad piętnaście tysięcy fikcyjnych przesyłek, które no, przyniosły im ten zysk. No niestety policja nie podaje, jaki to był portal, nie podaje też szczegółów, pewnie dlatego, żeby zapobiec podobnym działaniom innych osób, które no, byłyby skłonne zrobić dokładnie to samo. No ale zatrzymani już usłyszeli zarzuty oszustwa, prania pieniędzy i uczynienia z tego właśnie procederu stałego źródła przychodu. Więc no nie warto, kłamstwo i oszustwo ma krótkie nogi. Szczególnie w Łodzi.
A jeszcze, a właśnie jeszcze można dodać, że przy naszych pomysłowych łodzianinach znaleziono nie tylko siedemset tysięcy złotych w gotówce, ale również oczywiście środki odurzające. Także byli to na pewno bardzo przedsiębiorczy i pomysłowi łodzianie.
Byli.
Ciąg dalszy naszej ulubionej sagi, sagi taniej kropka p l. Dostaliśmy kolejne informacje, kolejne przecieki bezpośrednio z pierwszej ręki.
Jak pewnie zauważyliście, ta platforma strasznie dynamicznie ruszyła, choć prace nad nią trwają już ponad dwa lata. Obecnie oferuje dalej zerowe koszty dla sprzedawców i tak ponoć ma być w przyszłym roku, więc chyba jeszcze za mało tam sprzedawców jest i będą przyciągani kolejni właśnie tymi darmowymi, zerowymi stawkami prowizji. Natomiast to, co jest teraz priorytetowe, to platforma mocno inwestuje w obsługę klienta, z tego co się dowiedzieliśmy, i oferuje indywidualne sesje nawet online dla sprzedawców, aby się po prostu tego narzędzia nauczyć. No, jak na nowy marketplace, to widać mają dużo, duży zasób chyba osób, które albo mają duży zasób osób, które są w stanie obsłużyć tych sprzedawców, albo tych sprzedawców takich mniej doświadczonych jest, jest właśnie znikoma ilość. Platforma tutaj przyznaje, właściwie sam twórca, który napisał do nas, przyznaje, no, że brakuje jednak jakichś wyróżników na tle konkurencji. Planowane jest wprowadzenie darmowej wysyłki od określonego progu, co ja również w swoich materiałach kiedyś zaznaczałem, że to powinien być taki must have, przynajmniej żeby być konkurencyjnym, żeby móc zrobić ten multikoszyk i dać możliwość klientom wyboru darmowej dostawy.
Z tego, co mówiłeś, dotarłeś do bardzo ciekawej informacji, sam, samemu gdzieś tam buszując po e, tym portalu, że oferują tak naprawdę, nie, nie chwalą się tym za bardzo, trzeba się mocno dokopać do tej informacji, mają bardzo korzystną ofertę, jeżeli chodzi o cenę wysyłek dla sprzedających.
Paczkomatów, przynajmniej jeśli chodzi o paczkomaty yy, <clears throat> z InPostu, bo taniej niż na Allegro, jedenaście złotych brutto, co jest, yy, mimo że InPost dźwiga, no to tutaj gdzieś są konkurencyjni, tylko ja już zwracałem na to uwagę, że jednak zbyt mało to jest komunikowane, ta, bo obecnie na taniej kropka p l macie możliwość wyboru Czy korzystacie ze swojej, ze swoich dostaw, swoich umów, czy korzystacie z umów, które proponuje Taniej. Z tego co kojarzę, chyba mają z furgonetką kropka p l podpisaną umowę, dlatego mogą też zagwarantować lepsze ceny. Natomiast jest problem z komunikacją tego i to wydaje mi się, że można by było poprawić. A co do statystyk, otrzymaliśmy garść statystyk i tak pokrótce powiem tylko, że skumulowane obroty w czasie, jeśli chodzi o grudzień, połowę grudnia, no to wyniosły już ponad, już czy dopiero, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy, co przy około tysiąca sześciuset zamówieniach daje nam średni koszyk o wartości sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt złotych, więc mm, średni koszyk jest, wydaje mi się, ok. Oczywiście no tutaj yy, średnio ja i pies mamy po trzy nogi, tak? Jeśli byśmy już mówili to statystycznie, ale no jednak jak tu pan Michał sam napisał, celem długoterminowym jest miesięczny przyrost liczby użytkowników i transakcji na poziomie od dziewięciu do dwunastu procent. I my kibicujemy z Dominikiem, będziemy dalej obserwować tu w naszych materiałach, czy twórcy faktycznie wyciągają wnioski. Mamy tu taką informację, że Zakup w ciemno, którego głównym sponsorem właśnie jest Taniej kropka p l, średnio czterysta trzydzieści siedem tysięcy widzów ogląda ten program Zakup w ciemno. No także no, dotarcie do klientów jest, do sprzedawców jest, no pytanie, czy zdoła im się przedrzeć przez konkurencję.
No, na pewno nie będzie to łatwe, ale starają się robić marketing jak mogą. Jest chociażby współpraca na TikToku z sołtysem Lubelszczyzny. Na pewno go wszyscy znacie. To jest po prostu mistrzowski człowiek, który robi mistrzowskie TikToki. I patrzę sobie na komentarze pod tym materiałem reklamowym i one są całkiem przychylne. Także myślę, że może być z tego coś ciekawego w przyszłości. Także obserwujemy, jeździmy, obserwujemy, jak to mówią mechanicy, i tym samym przechodzimy do kolejnego tematu, bo Kaufland wprowadza automaty z paczkami ze zwrotów, ale niestety tylko w Niemczech. Na początku urządzenia staną w pięćdziesięciu marketach tej sieci, a docelowo ma być ich aż sto. Paczki, które będzie można zakupić w tych automatach, zawierać będą zwroty z handlu wysyłkowego, nieodebrane przesyłki, paczki uznane za niedoręczone, a ich zawartość to pełna różnorodność od skarpetek do smartfonów. Element niespodzianki, jakimi są zwykle mystery boxy, można to traktować trochę na zasadzie loterii czy delikatnego hazardu.
No pytanie, czy czasem nie kupisz Mystery Packa o wartości smartfona, a otrzymasz skarpetki. Ja tak kiedyś miałem, zamawiałem ziemniaki na Allegro, a przysłali mi telefon. <laughs> Oczywiście żartuję.
Na pewno jest to ciekawy sposób na pozbycie się Takich problematycznych paczek no, zawsze w sklepach zalegają. No ale jeżeli tutaj sieć ma na tyle dużo, po pierwsze tych zwrotów, a po drugie na tyle dużo możliwości utylizacji ich w sposób jeszcze przynoszący pewnego rodzaju przychód, no to myślę, że to jest bardzo ciekawy pomysł. No oczywiście wszyscy znamy na pewno palety z, ze zwrotami i tak dalej, te wszystkie tego typu wszystkie rzeczy. Nawet ja osobiście tutaj mam pod Łodzią takiego jednego klienta, który ma całą halę wystawioną z tymi paletami i można sobie tam właśnie podejść, kupić paletę, można, tam są jakieś też rzeczy, że można bezpośrednio nam kilka sztuk wybrać z czegoś. Także no on handluje tam powiedzmy hurtowo tymi paletami, że na przykład z Lidla Parkside, nie? Tutaj cała ta, ta nic nie wiesz co tam jest, no ale wiesz, że Parkside, nie?
A jeżeli już jesteśmy przy marketach, to E.Leclerc i Stuart będą robić szybkie dostawy, czyli ten rynek e-grocery jest na takiej fali, czyli wszyscy chcą teraz dostarczać, wszyscy chcą nie tylko wysyłać, ale również proponować szybkie dostawy w obrębie jakiegoś miasta i właśnie E.Leclerc rozpoczął taką współpracę z platformą Stuart. Ta współpraca pokazuje, że szybkie i niezawodne dostawy są kluczowym czynnikiem w zakupach online. Co ty sądzisz o tym, Dominik? Jak często zamawiasz z taką szybką dostawą? Chodzi mi o taką dostawą dwugodzinną. Czy, czy coraz bardziej popularne to jest w twoim przypadku?
To nie, to raczej tylko jedzenie z restauracji, czyli standardowo. Jak zamawiam zakupy, to mi się aż tak nie śpieszy, najczęściej do firmy, jeżeli już, i właśnie często z Leclerca, ale wiem, że moja żona nieraz korzysta z tych wszystkich aplikacji. Ona też jest mistrzynią w wyszukiwaniu okazji, bo to rzeczywiście też może być nieraz nawet opłacalne. Są tam też jakieś abonamenty, że nie płaci się za dostawę, jak się ma miesięczną jakąś opłatę niską. Także myślę, że to jest jak najbardziej jakaś alternatywa. Podczas gotowania na przykład obiadu ktoś może zamówić sobie to, czego akurat zapomniał kupić, zająć się w międzyczasie czymś innym, no i ktoś mu to przywozi, wtedy dopiero ten obiad kończy, czy tam coś do deseru, do kolacji, cokolwiek. Myślę, że może to bardzo fajnie oszczędzać czas w dzisiejszym zabieganym świecie.
A jeśli chodzi o dostawy, szybkie dostawy, to Aliexpress na ten gorący czas proponuje dostawę nawet w dwa dni. Jest tylko jeden wyjątek, musicie włączyć filtr dostawa z Polski. I to jest według mnie taka marketingowa fajna zagrywka ze strony AliExpressu, która próbuje przedstawić ten rynek w cudzysłowie chiński, znaczy jako Aliexpress, jakiego takiego, taką platformę, jako że nie czekamy już na miesiąc, miesiąca, miesiącami na dostawę z Chin, a bardziej na to, że tam są też polscy sprzedawcy, możesz zamówić coś do siebie od polskiego sprzedawcy Natomiast przy okazji może coś zamówisz właśnie z tych Chin. I tutaj marketingowo pnie się w górę, bo zajmuje topową czwórkę, jeśli chodzi o unikalnych użytkowników. Więc dzięki tej strategii na pewno ta satysfakcja klientów będzie zwiększona. I tutaj na, jeśli chodzi o rynek polski.
Ja będę chciał od dzisiejszego odcinka rozpocząć pewną nową tradycję. Blog, który nazwałem Changelog. Będziemy w nim przedstawiali nowości z, ze świata O M S-ów. Zaczniemy od BaseLinkera. W akcjach automatycznych pojawiło się kilka nowych zdarzeń. BaseLinker Connect zyskał filtr kontrahent i opcję wyboru magazynów, co jeszcze bardziej zwiększy elastyczność w zarządzaniu stanami. W obszarze zarządzania produktami dodano nowe tagi dotyczące dat przydatności produktów oraz widoczność E A N i S K U w sekcji Powiąż produkty. Tak jak pozostałe O M S-y, które, o których będę dzisiaj mówił, BaseLinker wprowadził wsparcie dla rozporządzenia G P S R. Wprowadzono też dłuższą długość pola S K U do aż osiemdziesięciu pięciu znaków. Wcześniej to było pięćdziesiąt znaków. No i z doświadczenia wiem, że niekiedy stanowiło to niemały problem dla, e, używających go klientów. Oczywiście to są tylko najważniejsze zmiany, tych zmian było dużo więcej. E, szczegółowo możecie sobie o nich poczytać w changelogu BaseLinkera, do którego dajemy link w opisie. Dawid, widziałeś, że aż siedemdziesiąt procent naszych widzów nas nie subskrybuje?
Dlatego zasubskrybujcie nasz kanał już teraz.
A jeżeli chodzi o Apilo, to tutaj mamy moim zdaniem dosyć sporą rewolucję, ponieważ w końcu po latach wprowadzili oni asystenta pakowania, dzięki któremu można już bezpośrednio w panelu Apilo bez dodatkowych narzędzi zewnętrznych no, zarządzać tym pakowaniem na stanowisku, e, dzięki czemu nie będziemy musieli tego robić z kartki, można sobie skanować normalnie, e, towary i, e, automatycznie potem pewne rzeczy się będą działy. Także bardzo ważna funkcja, myślę, że mocno, e, będzie poprawiała w-, e, pozycję Apilo na rynku. Wprowadzili również wsparcie dla, e, G P S R-u. Kolejną platformą, o której chciałem opowiedzieć, jest xSale. Tutaj jest szereg różnych zmian dotyczących migracji, na przykład z BaseLinkera, z którego ostatnio klienci masowo przechodzą do innych alternatywnych rozwiązań. Rozbudowano obsługę kontrahentów w Optimie, aby optymalizować, e, W sumie, żeby baza po prostu danych w Optimie nie puchła. Znowu są rozbudowywane też funkcje integracji z subiektem G T, G P S R dla Allegro również możemy już w Xsale'u znaleźć. Tutaj znowu mamy taki miły widok, ponieważ rośnie nam konkurencja naprawdę fajna i poważna dla, dla BaseLinkera. No i na koniec jeszcze wspomnę o tym, że Sellasist wprowadził swój nowy, już ulepszony sposób pakowania paczek. Możemy sobie go fajnie skonfigurować. Będzie on już teraz dostępny bezpośrednio w Sellasistie w cenie abonamentu. Wcześniej trzeba było zapłacić za menadżer pakowania pięćdziesiąt złotych za każde stanowisko miesięcznie. Obecnie jest on już w cenie dostępny dla wszystkich użytkowników i, nie, i można go sobie sam, samemu fajnie skonfigurować. Oczywiście jak pozostali, Sellasist wprowadził obsługę G P S R-u dla Allegro. Ostatnia informacja, może trochę mniej pozytywna informacja o podwyżkach w Sellasistie. Ostatnio mówiliśmy o podwyżkach w Apilo. Procentowo ta zmiana może się wydawać wielka, ale w momencie, kiedy zobaczymy sobie wartości bezwzględne, no to nadal myślę, że jest to bardzo ciekawa propozycja cenowa. Będę tutaj mówił o tych większych sprzedających. Jeżeli macie poniżej dziesięciu tysięcy zamówień, to za Sellasista zapłacicie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto. Przy przekroczeniu dziesięciu tysięcy zamówień za każde kolejne rozpoczęte dziesięć tysięcy zapłacicie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Czyli mechanizm troszkę podobny jak kiedyś był w BaseLinkerze, z tego co pamiętam, a potem już no, z tego BaseLinker niestety odszedł.
Także dokładnie tak. Myślę, że to jest jak najbardziej uczciwy model i też wydaje mi się, że pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych nawet za te dziesięć tysięcy zamówień to są wartości bardzo niskie i są absolutnie do przełknięcia. No tutaj jeżeli chodzi o Sellasist, no to nie ukrywam, że jest to oprogramowanie, które najczęściej z tego co widzę wybierają klienci szukający alternatywy. Tutaj może malutka wstawka autopromocyjna. Jeżeli tylko zastanawiasz się, co zrobić, jeżeli to ciebie też tutaj BaseLinker ładnie, można powiedzieć, dojechał swoim nowym cennikiem, jeżeli nie czujesz się też korporacją, którą nazywa cię BaseLinker, bo masz tylko dwóch pakujących, a traf chciał, że akurat masz pięć tysięcy zamówień raz w roku i chciałbyś po prostu uciec z tego BaseLinkera, to zapraszamy do Implemo, do takiej darmowej rozmowy, w której możemy na podstawie tego, co aktualnie używasz, na podstawie tego, gdzie sprzedajesz, opowiedzieć Ci, jakie masz możliwości i na które oprogramowanie warto zwrócić uwagę. Na pewno jest to rozmowa ciekawa ze względu na to, że nie jesteśmy bezpośrednim przedstawicielem żadnego, żadnej opcji i dosyć bezstronnie jesteśmy w stanie po prostu pomóc. Nie, nie trzeba u nas oczywiście wykupywać usługi wdrożenia, po takiej rozmowie jest bezpłatna i jest też niezobowiązująca. Także zapraszam, a teraz oddaję głos Dawidowi po moim przydługim wywodzie.
Jeśli już jesteśmy przy BaseLinkerze, to ja może od razu przejdę do takiej sekcji raportowej, którą zawsze staramy się tutaj umieścić. I pojawił się nowy BaseLinker Index za listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. I takie parę najważniejszych informacji. Jak BaseLinker Index, przypomnę, wskazuje nam, w jakiej kondycji jest mniej więcej e-commerce, ale wzoruje się na danych właśnie, które BaseLinker ma od sprzedawców, swoich tych topowych. I wskaźnik BaseLinker Index osiągnął sto pięćdziesiąt cztery punkty, czyli spadł o dwa punkty w porównaniu z październikiem. Kolejna rzecz to wzrost liczby zamówień. Liczba zamówień, co jest chyba normalne, jeśli chodzi o listopad i Black Friday, wzrosła o cztery i osiem procent w porównaniu z październikiem, ale wartość tych zamówień spadła o pięć przecinek siedem procent, osiągając średni koszyk o wartości sto dziewięćdziesiąt złotych i dwudziestu groszy. No tutaj to może mieć przełożenie faktycznie na mm, mnogość tych obniżek, że więcej ludzi rzuciło się do zakupów, yy, dzięki, no, ten koszyk musiał być przez, yy, ten, ta suma obrotu musiała być przez większą ilość też podzielona, więc tutaj to jest wynik taki logiczny. No i właśnie, wpływ Black Friday i Cyber Monday, promocje związane z tym Black Fridayem zwiększyły liczbę tych zakupów. Natomiast przesunięcie Cyber Monday na grudzień spowodowało, że elektronika nie została uwzględniona w tych listopadowych raportach, więc ten raport pewnie będzie za grudzień bardziej miarodajny, jeśli chodzi o elektronikę, a przypomnijmy, że tu się nam złoży również zakupy przedświąteczne, ten taki pik sprzedażowy. Jeśli chodzi o takie wzrosty roz-, rok do roku w branży e-commerce, no to jest on stabilny, ponieważ BaseLinker Index wzrósł o dwa przecinek osiem procent z sześć, z prawie siedmioprocentowym wzrostem liczby zamówień, ale rok do roku również spada do trzech i trzech dziesiątych procenta wartość tych zamówień, co może być efektem udziału produktów codziennego użytku, tak? Czyli te, może też te F M C G, szybko zbywalne, więcej osób decyduje się na zakup, które no, nie są takie drogie jak na przykład zakup nowego telewizora, komputera, konsoli, yy, i tym podobne.
A jeżeli chodzi o sprzedaż międzynarodową, to również ona zanotowała u nas wzrost o pięć i trzy dziesiąte procent rok do roku. Udział zagranicznych transakcji wyniósł osiemnaście procent całkowitych obrotów, co jeszcze bardziej podkreśla tą ekspansję na rynki międzynarodowe naszych polskich sprzedawców. Pokazuje to też jej skuteczność. Listopadowy raport Mediapanelu potwierdził dominację Allegro na polskim rynku e-commerce. Platforma ta osiągnęła aż osiemnaście i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych, czyli no praktycznie dziewiętnaście milionów użytkowników, co przełożyło się na zasięg wynoszący sześćdziesiąt trzy i dziewięćdziesiąt osiem setnych procenta. Użytkownicy spędzali na Allegro średnio ponad dwie godziny, co jest rekordem jeżeli chodzi o to zestawienie. Na drugim miejscu jest Temu, które odnotowało siedemnaście i trzy dziesiąte miliona użytkowników i zasięg pięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte procent, czyli de facto stąpa Allegro po piętach to Temu i jest praktycznie no, równie popularne, można powiedzieć, co Allegro.
Tak, bo jak sobie zerkniemy na październik, to ten przyrost był dość konkretny, jeśli chodzi o Temu, bo prawie o milion użytkowników, takich real users, tak? Jeśli chodzi o miesiąc listopad, w porównaniu listopad-październik.
Temu bardzo agresywnie też prowadzi swoje kampanie, chociaż wydaje mi się, że lepiej o wiele to rozgrywają niż Shopee, ponieważ bardzo dużo na przykład youtuberów po prostu dostaje od nich kasę na zakupy, kupują sobie to, co tam chcą i robią rozpacz-, rozpaczkowanie tego, przy czym jeszcze mówią o jakichś tam moim zdaniem fikcyjnych, ale kuponach dla kupujących. No bo prawda jest taka, że realnie te, tych cen nie jesteśmy w stanie do końca na Temu poznać tak naprawdę. Nie wiemy, co ile kosztowało historycznie. Na pewno te, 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 te mechanizmy jeszcze dodatkowo takie loteryjno-hazardowe mocno, mocno wciągają użytkowników.
A przyrównałeś to do Shopee, czyżbyś, czyżby nie podobały Ci się reklamy ze Sławomirem w telewizji?
Nie, one mi się bardzo podobały i ja byłem ich fanem, jedynym. I, i chodzi mi bardziej o to, że Shopee bardzo mocno stawiało tam na tych sprzedających, bardzo mocno rozdawało, realnie rozdawali pieniądze, a Temu udaje, że rozdaje. I to chyba jest tutaj kluczowe.
No i raport pokazuje, że rywalizacja w e-commerce staje się coraz bardziej właśnie zacięta, bo platformy takie jak Media Expert, które ma już tych realnych użytkowników trzynaście przecinek trzy miliona, AliExpress, który, tak jak wspomnieliśmy na początku, jest na czwartym miejscu dziesięć przecinek osiemdziesiąt siedem miliona i Empik dziewięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć miliona, no plasują się w pierwszej piątce, tak, te wszystkie firmy. No i tutaj widać dynamiczny rozwój tego sektora. Raport pokazuje, że rośnie nam także liczba platform, które zacierają granice między segmentami handlu i mowa tutaj na przykład o Zalando czy Sinsay, które zaczyn-, zaczynają rozszerzać swoją ofertę o kosmetyki, czyli tutaj e, m, zaczynają rywalizować już z drogeriami, czyli tak jak to się dzieje w sklepach osiedlowych, czyli w sklepie mięsnym, już nie kupisz tylko mięsa, ale kupisz wszystko y, na przygotowanie obiadu, od makaronów po mąkę i, i kaszę, tak y, właśnie w, te, w tym samym kierunku idą jakby te marketplace'y odzieżowe, tak? Czyli już nie tylko.
One na początku zaczęły rywalizować z takimi sklepami dla domu, tak? Czyli Home and You, coś w tym stylu.
Poduszki, jakieś zasłonki, to wszystko się kupuje też już na Sinsayu, ozdoby, tak, takie pierdółki. A teraz właśnie wchodzą w rynek drogeryjny. Akurat Sinsay bardzo często widzę ten, widzę to bardzo często to logo, ponieważ moja żona jest fanką Sinsaya i na skalę hurtową zamawia ubranka dla naszych synów.
Fakt faktem, ceny są bardzo konkurencyjne w tym sklepie.
Tak. A jeszcze często mają na Letyshopsie konkretne cashbacki, a serio mówię to zupełnie serio, że na przykład potrafi być piętnaście procent cashbacku, jeszcze czterdzieści procent promocja, jeszcze kod rabatowy dziesięć procent, no i wychodzi, że nie wiem, koszulka, która kosztuje katalog, tam cena startowa była jakaś tam pięćdziesiąt złotych dla, dla dziecka, jak finalnie Karolina kupuje to za pięć złotych na przykład. I to realnie, no wiadomo, że te ciuchy nie są najlepszej jakości, no ale też ile, ile dzieci albo po prostu bardzo szybko jeżdżą na kolanach.
Dzieci wyrastają szybko, tak? No to też. <laughs> Dzięki, że byliście z nami.
<laughs> Także
Jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę lub w dół. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
cześć!